I oto to była ostatnia kosiarka w tym roku. Zasadniczo teraz nadszedł czas, aby schować swoją kosiarkę na zimę, aby była w pełnej formie na wiosnę. Ale zanim zrobimy cokolwiek, ponieważ teraz będziemy czyścić naszą kosiarkę, pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, a to jest najważniejsze, to odłączyć świecę zapłonową. Zacznijmy od naszego kosza. Do tego użyjecie myjki ciśnieniowej. Jeśli nie macie myjki ciśnieniowej, zwykły strumień wody może wystarczyć. A potem przede wszystkim usuniesz trawy, wszystkie zagłębienia, dobrze udrożnisz zagłębienia. Nie spiesz się, to bardzo ważne. A przede wszystkim na wejściu do Twojego kosza musi być jak najgładsze, aby na wiosnę trawa mogła łatwo wchodzić do kosza. Teraz zajmiemy się dolną częścią kosiarki, tam gdzie znajduje się ostrze. Aby to zrobić, przewrócisz swoją kosiarkę, ale nie byle jak, ponieważ gaźnik zawsze musi znajdować się w górnej części. Przejdźmy teraz do czyszczenia. Prosty strumień wody wystarczy, lepiej unikać myjki ciśnieniowej, ponieważ woda może później dostać się do silnika i spowodować rdzewienie. Dlatego miotła i szpatułka będą wystarczające, aby dobrze oczyścić osłonę. Musi być jak najczystszy. Teraz zajmiemy się zbiornikiem, ponieważ zawsze zostaje w nim trochę benzyny. Możliwe, że zatankowałeś benzynę. Musisz opróżnić benzynę ze zbiornika. Nie może pozostać ani kropla benzyny w środku. Aby się o tym upewnić, wystarczy ponownie uruchomić swoją kosiarkę. Należy włożyć świecę zapłonową, aby całkowicie opróżnić zbiornik. Zajmijmy się teraz silnikiem. Ponieważ nasza świeca zapłonowa jest odłączona, zdemontujemy ją i skorzystamy z okazji, aby nasmarować cylinder. Aby to zrobić, wystarczy po prostu dodać małą łyżeczkę oleju, którą umieścisz w środku. Zatem lekko pochyl swoją kosiarkę, aby móc łatwo wlać olej do środka, a ten olej przynajmniej będzie miał zdolność zapobiegania rdzewieniu cylindra tej zimy. Gdy już wlejesz swój olej, przykręć swoją świecę zapłonową, ale nie do końca i przede wszystkim nie podłączaj swojej świecy zapłonowej. Teraz, gdy nasza kosiarka jest praktycznie sucha, wytrzemy ją starannie ściereczką i nałożymy na nią środek smarny, aby obudowa nie zardzewiała w przyszłym zimie. Są też inne ukryte miejsca, które mogą zardzewieć tej zimy, a są to kable. Dlatego warto nałożyć na nie smar, aby dobrze się przesuwały wiosną, nie zapominając o kołach waszej kosiarki. Teraz twoja kosiarka jest praktycznie gotowa do zimowania. Wystarczy sprawdzić poziomy oleju, czy są na odpowiednim poziomie. Sprawdź także stan ostrza twojej kosiarki, jeśli jest do naostrzenia lub dlaczego nie, do wymiany. To jest odpowiedni moment, aby to zrobić. Teraz umieszczasz swoją kosiarkę w suchym garażu, a w przyszłym wiosennym sezonie, obiecuję, uruchomi się zaledwie z małym białym dymem, ponieważ nie zapomnij, że nałożyłeś olej na cylinder.